Witamy w LabEcoTech. W tym filmie zademonstrujemy działanie rozdrabniacza GRINDEX jedenaście. Rozdrabniacz ten jest przeznaczony do rozdrabniania różnego rodzaju tworzyw sztucznych, plastikowych butelek, rur, pianki, odpadów drewnianych i wielu innych materiałów. Niszczarka jest łatwa w obsłudze dzięki przyjaznej dla użytkownika konstrukcji. Jest wyposażona w wysuwany schowek. Wydłużone okno załadowcze jest wyposażone w kurtynę zapewniającą łatwy i bezpieczny załadunek materiału. Operator nie jest narażony na kontakt z gruzem. Solidna konstrukcja rozdrabniarki nie wymaga specjalnego sprzętu do jej transportu do zakładu produkcyjnego. Zarówno rozdrabniacz, jak i skrzynia magazynowa są wyposażone w kółka. Znacznie upraszcza to zbieranie i pakowanie rozdrobnionego materiału. Komora rozdrabniania ma specjalną konstrukcję z grubymi ściankami, co zapewnia wydłużoną żywotność rozdrabniacza. Rozdrabniacz GRINDEX jedenaście jest wyposażony w jedenaście kilowatowy silnik i wirnik obracający się z przekładni masowej z prędkością sześciuset obrotów na minutę. Noże tnące są przymocowane do wirnika za pomocą specjalnego ogranicznika i są bezpiecznie zamocowane. Są one wykonane ze stali narzędziowej i ostrzone pod optymalnym kątem, co zapewnia wysoką jakość mielenia surowca. Nawet po wielokrotnym ostrzeniu noży, ich wydajność nie spada. Wielkość frakcji wyjściowej jest określana przez rozmiar oczek sita. Na życzenie klienta możliwe jest zainstalowanie siatki o wymaganym rozmiarze oczek. Rzeczywista wydajność rozdrabniacza zależy od rodzaju materiału, wielkości frakcji i prędkości podawania. Kupując nasz sprzęt, otrzymujesz bezpieczne maszyny o wysokiej niezawodności działania i rocznej gwarancji z pełnym wsparciem technicznym. Kontrolujemy proces wytwarzania każdego produktu na wszystkich etapach, od zaopatrzenia po montaż. W razie jakichkolwiek pytań prosimy o kontakt z infolinią podaną w opisie. Specjaliści zakładu pomogą w doborze sprzętu i udzielą wszelkich niezbędnych odpowiedzi.